Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z serii Minecraft na Surowo. Jak widzicie, znajdujemy się teraz nocą przed moją główną bazą, przed moim domkiem. Dookoła ładnie trzcina rośnie, tutaj widzicie, mam... O, księżyc. Tutaj sobie rosną te liany, czy jak to się tam nazywa. I tutaj mam wyrównany ładnie teren i wszystko ładnie pooświetlane. Dookoła domku właśnie sobie troszeczkę pooświetlałem, żeby tu się potworki po prostu nie spełniły. I od razu na początku tego filmu, bo ten film jest taki troszeczkę informacyjny, chciałbym was prosić o to, żebyście pisali mi w komentarzach, co mógłbym zbudować sobie na tym świecie, bo mi już naprawdę pomysły się skończyły, co mógłbym tutaj zrobić. A naprawdę myślę, że ufam po prostu wam i... tak, znowu. I wierzę, że na pewno podpowiecie, co mógłbym właśnie tutaj zrobić. Tak. I więcej głów, tym więcej pomysłów oczywiście, więc na pewno większość z nich zrealizuję, jeżeli mi napiszecie. Oczywiście nie tam jakieś wielkie wymysły, ale co, jakbym tutaj, z czego, o, po prostu piszcie, z czego chcielibyście mieć następny odcinek, a na pewno się dostosuję. Tak, a teraz pokażę, co się zmieniło. W domku praktycznie zmieniło się nic właśnie. Nie, tylko chyba to się zmieniło. Tak, dobrze myślę? Dobrze myślę. Zmieniło się tylko to. O, creeperek. Nie, od creepera to ja idę. Wejdziemy sobie może do góry. Pozwiedzamy troszeczkę, żeby nie było to tylko takie. O, czy wam powiedziałem, co macie zrobić i tyle, na odczepne. Nie, nie, nie. Pozbierałem już sobie troszeczkę tego drewna wszelkiego rodzaju, żebym miał troszeczkę... O, to zboże ładnie urosło. Żebym miał troszeczkę na te kolorowe wszelkiego rodzaju deski. Możecie właśnie wykorzystać te wszelkiego rodzaju deski i cegłę, której mogę mieć naprawdę mnóstwo, bo mam gliny, oj nieźle. Więc może się to przydać. Tutaj jest coś w tych skrzynkach? Jeszcze nic nie poprzynosiłem, może niemożliwe. Nie ma nic, no to zostawię sobie drewno i dirt, niech sobie będzie. Dobra. O, może prześpimy się, jak już tu jesteśmy.
Ostatnio nawet wkradał mi się tu szkielet po tych moich schodach. Teraz te gnoje są mądre. Ło, się przestraszyłem, mówię, a to coś się pali na dworze. A my sobie nie mamy wiaderka. Zaraz przyjdziemy tutaj z wiaderkiem, tylko jeszcze coś wam pokażę. Właśnie ile mam tej gliny i wszystkich tego typu rzeczy. Więc jeszcze raz proszę, żebyście pisali mi, co mogę tutaj sobie powyczyniać na tym moim świecie. Dobra. Pokażę wam teraz, ile mam gliny. O, tu już mam cegłę gotową. Proszę bardzo, tutaj mam cegły tyle. Drewno mam też całe multum. O, jest troszeczkę. I tutaj chyba też jest drewno. Tak, tutaj też jest troszeczkę drewna. I kilka desek. Z diamentasów. Tak. Tam mam cegiełki, a tutaj mam jeszcze całą skrzynię gliny. I tu jeszcze chyba coś się przetapia, no właśnie. Byłem sobie pozbierać troszeczkę węgla, bo wiadomo, węgiel się zawsze przyda. I teraz weźmiemy sobie wiaderko z wodą i pójdziemy sobie tam ściąć to zboże, ponieważ z wodą jest zdecydowanie łatwiej. O, wezmę sobie od razu 3, może się do czegoś przydadzą. Więc jeszcze raz powiem, piszcie, co mogę tutaj zbudować. Naprawdę mi na tym zależy. O, nie tyle piszcie, to chcielibyście, żebym tutaj zbudował, tylko co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. O, wtedy będę wiedział, z czego mogę zrobić odcinek i że będziecie z niego zadowoleni. Jest luz. Niezły sposób na szybkie zebranie zboża. No tu takie pojedyncze to można sobie zebrać. Aż zlagowało, tyle tego jest. Ale mnie lag teraz złapał przez to. O. Widzicie, jest troszeczkę tu pooświetlane. No bo nie ukrywam, byłem troszeczkę... No lol, tutaj mi się nasionka. Ale to nic.
Ojeju, jeju. Już ostatnio jak to robiłem, to miałem właśnie taką samą sytuację. A nic mi to nie dało do myślenia, Patryk. <laughs> Głąbie. <laughs> Nie mam motyczki. O, co tu się porobiło? Dobra. Mniejsza z tym. Idę tutaj. Dam te pochodnie, gdzie powinny być. Dobra, tu jednej nie ma, ale to nic. O, dodali cienie? Czy mi się wydaje? Tak, dodali cienie. Kiedyś tego chyba nie było. O. Dobra, zasiejemy sobie zboże. I chyba skończę ten odcinek, bo tak naprawdę chodziło o to, żebyście mi podpowiedzieli, co mogę tutaj budować. No, znowu budować. To, co mogę zrobić w kolejnym odcinku. O. Dobra, myślę, że już teraz skończę, bo nic ciekawego w sianiu zboża chyba nie ma. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, piszcie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku z tej serii i nie tylko. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!